Gdybym mogła cofnąć się w czasie lub zaczynałabym swoją karierę od początku, to z pewnością szybciej zaczęłabym pokazywać swoją wiedzę, doświadczenie i umiejętności. I zrobiłabym to właśnie za pomocą prezentacji w tradycyjny sposób lub wykorzystałabym w tym celu wideo. Wiem, że jedna dobra prezentacja może otworzyć drzwi, które jeszcze wczoraj były dla nas zamknięte. Tak więc, co zrobić, aby wykorzystać potencjał prezentacji do rozwoju swojej kariery? O tym szerzej opowiem w dzisiejszym odcinku. Zachęcam do wysłuchania. Cześć, ja nazywam się Idalia Szczepaniak, a prezentację to mój zawodowy konik. Zarówno jeżeli chodzi o aspekt merytoryczny, jak i wizualny. Zamieniam zwykłe słowa w zachwycające slajdy, a perspektywa klienta to coś, co towarzyszy mi na co dzień. Stąd też nazwa tej audycji, z perspektywy klienta. W tym podcaście będę poruszała tematy związane z prezentacją, sprzedażą, rozwojem i biznesem. A to wszystko w nawiązaniu do zwykłego, codziennego życia, które większość z nas prowadzi. Przez ostatnie lata nie jestem w stanie zliczyć kursów, książek czy webinarów, w których wzięłam udział, ale z tego doświadczenia nasuwają mi się dwa główne wnioski. Pierwszy wniosek jest taki, że największy zwrot z inwestycji mam dopiero w momencie, kiedy wdrożę w życie wiedzę, którą zdobyłam. Druga moja myśl jest taka, że mogę rozwijać swoje kompetencje i umiejętności w nieskończoność, ale jeżeli nikt o tym nie będzie wiedział, jeżeli nie wykorzystam tej wiedzy w praktyce, to ta wiedza tak naprawdę jest bezużyteczna. Moim zdaniem, umiejętność zaprezentowania swojej wiedzy, swojego doświadczenia, to jedna z kluczowych kompetencji w dzisiejszym świecie. Prawda jest niestety taka, że wiele osób, mimo swojego ogromnego doświadczenia, nie odnosi spektakularnych sukcesów, a dzieje się tak dlatego, że brakuje nam odwagi, aby się zaprezentować i bez fałszywej skromności opowiedzieć o tym, co już udało nam się osiągnąć. Nie wiem, czy wiesz, ale w 2023 roku Ola Gościniak, znana w sieci bardziej jako Jestem Interaktywna, przeprowadziła badania. I efektem tych badań jest raport pod tytułem Jestem Ekspertką, uwierz w to. I z tego badania jasno wynika, że my kobiety bardzo sobie umniejszamy. I mówię tutaj celowo o kobietach, dlatego że grupa reprezentatywna w tych badaniach to były kobiety ale myślę, że trochę tak jest, że my kobiety bardziej sobie umniejszamy niż mężczyźni, ale to też nie jest tak, że współcześni mężczyźni bez żadnej krępacji idą na spotkanie z zarządem czy klientem i po prostu opowiadają sobie w samych superlatywach. Wiem, że mężczyźni też mają z tym problem, żeby się właśnie zaprezentować, żeby się dobrze wycenić, ale jeżeli miałabym porównać mężczyznę i kobietę, no to jednak tutaj mężczyźni w tym aspekcie wypadają, wypadają lepiej, ale tak jak powiedziałam, to nie oznacza, że oni nie mają tutaj niczego do przepracowania. Mimo tego, że prezentacje multimedialne w kontekście biznesowym nie są niczym odkrywczym, to odnoszę wrażenie, że nie wykorzystujemy w pełni potencjału tego narzędzia. I nie chodzi mi tu tylko i wyłącznie o prezentację, ale o ogólną umiejętność przedstawienia swojej osoby: czy to na spotkaniu z klientem, na konferencji branżowej, czy na swojej stronie internetowej, która jest naszą wizytówką w internetowym świecie. Takim kluczowym czynnikiem, który faktycznie powoduje rozwój naszej kariery, jest to, aby w ogóle wychodzić ze swojej strefy komfortu. Chodzi mi o sytuację, w której przed spotkaniem z klientem jesteś pierwszą osobą, która zgłasza swoją gotowość do opowiedzenia o firmie, w której pracujesz, czy do zreferowania postępu projektu, w którym bierzesz udział. I oczywiście na początku będzie trudno, ale z każdą kolejną prezentacją nie tylko tobie będzie coraz łatwiej, ale ty też będziesz coraz lepszy, coraz lepsza w tym, co robisz. Przygotowanie swojej prezentacji powoduje, że ty w swojej głowie utrwalasz wiedzę w danym temacie, szukasz nowych informacji, zapoznajesz się z badaniami. Tak więc siłą rzeczy stajesz się specjalistą w temacie, który za chwilę zaprezentujesz. Ja też zawsze zachęcam do tego, aby swoje wystąpienie odpowiednio wcześniej przećwiczyć. Tak więc, każde takie ćwiczenie to jest kolejny krok, który robisz w kierunku rozwoju swojej kariery. Chciałabym podkreślić to, że tutaj ważna jest nie tylko Twoja wiedza, ale też to, że w oczach innych stajesz się ekspertem i autorytetem w danej dziedzinie. Zauważ, że wystąpienia publiczne dla wielu osób to jest taka bariera nie do przekroczenia. Ludzie nie chcą wychodzić ze swojej strefy komfortu. I teraz zobacz, jak wyróżniasz się na tle pozostałych osób, jak w pozytywnym świetle przedstawiana jest twoja osoba. Każde wystąpienie czegoś cię uczy, nawet te z których nie do końca jesteś zadowolony. Każde wystąpienie to są tak naprawdę kolejne punkty, które sobie dodajesz do swojej pewności siebie. Co więcej, z czasem trema, którą czujesz przed wystąpieniami publicznymi, po prostu będzie coraz mniejsza. I mówiąc o prezentacjach multimedialnych czy o innej formie autoprezentacji, nie mogę nie wspomnieć o kwestii wizualnej. Nie wiem, czy wiesz, ale aż 65% Twoich odbiorców zwraca uwagę na oprawę wizualną Twojej prezentacji, Twojej oferty czy Twojej osoby. Myślę nawet, że współcześnie ten wskaźnik jest jeszcze większy, ale pozostajmy przy tych 65%. I możesz sobie pomyśleć, że przecież bardziej niż kwestie wizualne ważna jest treść, którą przedstawiasz. I oczywiście, ja tego nie neguję, ale jeżeli twoja strona internetowa, twoja prezentacja, czy jakikolwiek inny plik, który chcesz pokazać innym ludziom, nie spełnia twoich estetycznych norm, czyli mówiąc kolokwialnie, ci się nie podoba, to ty wcale nie chcesz, aby inni ludzie to oglądali. W momencie, kiedy coś chcesz przedstawić innemu człowiekowi, i to coś jest ładne wizualnie, jest czymś, co ci się podoba, to ty całą swoją osobą zachęcasz do tego, aby twój odbiorca zapoznał się z tym, co masz do zaprezentowania. I wiem, o czym mówię, dlatego że moja pierwsza strona internetowa była brzydka jak noc. I ja wcale jej nie promowałam, i nie chciałam, aby odbiorcy na nią wchodzili. Przyznasz, że to trochę absurdalne zachowanie, prawda? Później, kiedy poznałam możliwości WordPressa, to e, zmieniłam tę stronę tak, że ona w mojej głowie była akceptowalna. A teraz mam taką wersję swojej strony internetowej, z której zwyczajnie w świecie jestem dumna, która podkreśla wartości, jakie wyznaję i która przedstawia mnie taką, jaką faktycznie jestem. I z zupełnie inną energią zapraszam moich potencjalnych klientów do tego, aby zapoznali się z ofertami, które dla nich mam. Teraz, jak zapraszam na tą stronę mojego odbiorca, to nie czuję wstydu, ale czuję ekscytację. Podobnie mam ze stroną internetową dla mojej klientki, którą ostatnio robiłam, i tutaj jestem tak dumna z tego projektu. Tak bardzo on mi się podoba, że ja sama promuję tą stronę i zachęcam inne osoby do zajrzenia na tą stronę. Adres tej strony to www.karinaprawnik.com. Tak na marginesie to chciałam ci polecić usługi Kariny, dlatego, że to jest naprawdę taki prawnik, który łączy profesjonalizm z taką postawą, że prawo ma służyć człowiekowi, a nie na odwrót. Mówiąc o prezentacjach, bardzo często myślimy o spotkaniu z klientami, o spotkaniu z zarządem, ale warto w tym temacie pomyśleć trochę szerzej. Zadaj sobie pytanie, co możesz zrobić teraz, aby przedstawić swoją osobę przed większym gronem osób. Może to będzie udział w jakiejś branżowej konferencji, a może zaczniesz się dzielić swoją wiedzą w internecie, na przykład nagrywając podcast. Jeżeli masz upory przed taką formą autoprezentacji, to serdecznie zachęcam cię do przerobienia mojego autorskiego kursu Siła prezentacji. To jest kurs, który pomoże ci przepracować w sobie te wszystkie blokady związane z wystąpieniami publicznymi. Tak, aby finalnie czerpać radość i ekscytację z tego, że możesz podzielić się swoją wiedzą na forum. Więcej informacji w tym temacie znajdziesz na stronie www.sztukaprezentacji.com/siła prezentacji. A jeżeli potrzebujesz wizualnego wsparcia w temacie prezentacji strony www. czy jakiegokolwiek innego pliku graficznego, to zajrzyj na stronę www.sztukaprezentacji.com tam znajdziesz szczegółowe informacje w tym temacie. Właśnie w swojej freelancerskiej działalności zajmuję się oprawą wizualną prezentacji, tworzę też strony internetowe i ostatnio też na specjalne życzenie klienta stworzyłam taki szablon oferty. Dzięki czemu on wysyłając ofertę do swojego klienta 3 minuty generuje ładny plik, który przedstawia nie tylko wycenę, ale również korzyści ze współpracy. Takim moim głównym celem jest to, aby każdy projekt, który realizuję dla moich klientów, był takim projektem, który faktycznie ich zachwyci. Zależy mi na tym, aby pod względem wizualnym te projekty naprawdę podobały się moim klientom, dlatego że wiem, że to ma naprawdę ogromne przełożenie na efekty. Które osiągają moi klienci w swoim biznesie. To może się wydawać mały szczegół, ale on naprawdę wpływa na to, jak będziemy się promować, ile osób dowie się o naszej firmie i ile osób faktycznie finalnie skorzysta z naszej oferty. Podsumowując, zdaję sobie sprawę z tego, że wystąpienia publiczne to nie jest łatwy temat. Wiem, że trzeba pokonać lęki i obawy, które w sobie mamy. Ale jednocześnie też wiem, że dobra prezentacja działa jak trampolina i pomoże Ci otworzyć drzwi, które jeszcze wczoraj były dla Ciebie zamknięte. Na koniec serdecznie zachęcam Cię do tego, abyś podzielił: podzieliła się linkiem do tego odcinka przynajmniej z jedną osobą. Zachęcam Cię do łapek w górę, do oceny mojego podcastu. I do subskrypcji tego kanału, jeżeli oglądasz ten materiał na YouTube. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!